Janusz Kostuch. Początek końca. Zawsze zwiastuje świt pękniętej liny cichy krzyk w przenośni, gdzie nie musisz już nic. Bywało lepiej, teraz zimno mi. Mówiłaś przecież, do nas należał świt. Kiedy to było? Już nie pamiętam, gdy wyschła miłość, jak więdnie kwiat z pomiędzy kartek wyziera wspomnienie. Czasem kiedy miejsce zamienią, początek końca zawsze. Długo jest cisza, zanim kurz całkiem opadnie, a aplauz zgarnie czas. Tylko tam, tam. Nie szukaj braw, to samoczynnie przyjdzie.